Witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. E, czwartego września. Początek zbiorów taki oficjalny, bo wcześniej e, zrywaliśmy Triumfa, taką bardzo wczesną gruszkę, ale to kilka osób było. Tu jest moja ekipa w tle. Odszedłem, dlatego że traktor e, musi cały czas chodzić. Dzisiaj małe problemy z tym traktorem były, coś tam. A nie ładuje ten akumulator, trzeba było go na, na sznurek pociągnąć, no i cały czas musi ten traktor chodzić. Tak jak na drzewach widzicie, gruszka została przejechana jest, dlatego że zbieramy wstawkę na konferencję, to jest gruszka konferencja, a wstawką na niej u nas akurat w sadzie, tu macie drugą ekipę, jest Kordia, bardzo, bardzo podobna gruszka do konferencji. Czasami naprawdę ciężko jest ją odróżnić. Także dzisiaj robimy sobie te wstawki. O, pogoda dopisała i nie dopisała, bo jest bardzo słonecznie, ale jest i bardzo gorąco. Dzisiaj niby dwadzieścia sześć stopni, ale no ja odczuwam tak, jakby było dużo, dużo cieplej. A od jutra już ma być trzydzieści stopni. A będziemy pracować od siódmej do osiemnastej, no dlatego, że przy tej pogodzie to ta gruszka momentalnie może po prostu spaść. Ona się zrobi miękka i zacznie spadać, więc no tutaj czas e, naprawdę będzie grał rolę, jeżeli chodzi o zbiór gruszki. Że mówię, dzisiaj coś, coś chciałem co nieco wam e, nagrać, no bo teraz będzie dużo godzin w pracy. Ko- kolejne dni to tylko człowiek bardziej będzie zmęczony. No pewnie też coś nagram, zobaczymy, czy, czy w tym tygodniu jeszcze, jak już wejdę na platformę góry, będziemy robić. A tutaj niestety, jako że robimy wstawki, cała ta konferencja zostaje niezerwana, dlatego tam w tle chyba widać już jest drabina. Wstawki już wam tutaj pokazuję te drzewa. Zobaczcie, to jest konferencja, to jest konferencja, paluchem pokazuję, a to jest wstawka, czyli ona sobie idzie właśnie przy słupie i ją zbieramy, tak? Dziewczyny, e, dziewczyny zbierają e, doły, a ja zbieram góry. No czasami, tak jak tutaj, tu są akurat po tej stronie e, młode drzewa e, dosadzane, po tamtej stronie są stare drzewa, tu na tych młodych drzewach to, to czasami to i z dołu się całe drzewo e, oskubie. E, na tych starych jest, e, no, one są wyższe, więc, więc jest trochę więcej tego zbierania, jeżeli chodzi o drabinę, no ale myślę, że jutro spokojnie skończymy, więc takie niecałe dwa dni pracy. E, robimy je dookoła, ale wiadomo, że mm, znaczy dookoła robimy górę, a dół robimy połówki. Także później na powrotach będzie szybko, bo wiadomo, że i tak zawsze coś się e, więcej z tej strony, gdzie jedziemy, zerwie. Więc te powroty to już taka formalność będzie. No i później wskakuję na platformę, czyli to, to co lubię robić. I tak to leci. dwadzieścia parę osób jest tutaj u nas w firmie, w drugiej firmie nie wiem ile dzisiaj, ale myślę, że, że docelowo to tam między czterdzieści a pięćdziesiąt osób. Także tak to wygląda. A już zresztą widać na Holandii, że tych polskich aut na polskich numerach coraz więcej jest, no bo te prace sezonowe bardzo dużo ludzi przyjeżdża. Także ja jeszcze idę sobie trochę w cieniu siądę. Już zobaczcie, tego cienia za, za bardzo nie ma, ale jeszcze, jeszcze trochę jest, także schowam się i spokojnie sobie do szóstej dzisiaj popracuję. Także taki krótki materiał na początek, mówię, cokolwiek nagram, bo, bo później to, to albo zapomnę. Tego czasu rzeczywiście jak się robi od siódmej do osiemnastej za dużo nie ma. Także z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia.